<laughs> Ogólnie Battlefield 6 chętnie bym kupił. Widzieliśmy przed chwilą kilka trailerów. Jeden trailer z kampanii singleplayerowej i no fantastycznie to wyglądało. Do momentu aż baby pokazali, to uznałem, że jednak rezygnuję. Multiplayer, samoloty, operacja Ognista Burza i ja, aż ma ochotę człowiek pograć. Jest jakiś taki dziwny filtr, jeśli chodzi o kolorystykę. No nie wiem, dziwny troszkę. No ale klasyczna mapa, Firestorm, jedna z lepszych map. Się nie dziwię, że jest. Zobaczmy teraz to. Bo z tego co słyszałem, thumbnail widzieliście przed chwilą, ale nie, to nie jest to, co myślisz. <laughs> Zobaczmy. Okej.
Showtime.
Zac Efron. No tak, no. Widać, do czego to pije, tak? Jest pewna gra, nazwijmy ją konkurencją, która ma jakieś dziwne postacie i inne jednorożce biegające na różowo. Zac Efron, Assault Engineer. O, to ja jestem. Kurwa mać, flopa ze mnie zrobili. Ja nie mogę, patrz. Assault, no czasami gram Assaultem. Zwykle, no może tak, a jeśli jest to mapa piechoty, no to pewnie bardziej Assaultem zagram. Albo z supportem, LMG. No ale zwykle na dużych mapach to gram kurwa flopem. Ja pierdzielę, flopem jestem, no. Ech, no chyba, że Bad Company 2, no to Carl Gustav, Explosive, wymaksowany i jedziesz, nie? <laughs> Na piechotę. Nie no, żartuję, tak nie grałem. Może czasami. O, support. O Boże, ale wąsa ma za to. Ale i to dlatego właśnie ja już nie mam, wiesz? Bo wszędzie wszyscy raptem wąsy mają i uznałem, kurde, wszędzie mają brody, wszędzie mają wąsy. Nie chcę wyglądać jak pokojowo nastawiony, więc samych wąsów nie golę, brody nie zostawiam. No to robimy Wolverina. Paddy Pimblett. Recon. <laughs> Ale jak to Recon? Nie wiem, ja mam wrażenie, nie wiem, skąd ja typa kojarzę. Czy to jest jakiś piosenkarz, jakiś piłkarz? Jakiś taka twarz znajoma, brytyjska.
Okay, boys, we're here to do one thing. One thing.
No, tak więc.
Doesn't matter. Let's move.
<laughs> Wyjebały ty.
Who was that?
Kto to był?
Doesn't matter. Let's move.
Nieważne. Ruszamy. <laughs>
Scope the area.
Flag, 2 clicks out.
And attack. Let's take the alley.
Kurde, dobre.
Roger that. Let's go!
<laughs> No i elegancko, nie?
Light it up!
Kurde, ale nieźle ten live action zrobiony. Ja pierdzielę, ty. Trochę szkoda, że nie urwało. Jedyne, czego żałuję, to tego, że w Battlefieldach nie ma sytuacji, nie lisz łapy. Muszę ci posmarować. Nie ma sytuacji takiej, że rozszarpuje na kawałki. Ja rozumiem, że jest wskrzeszanie, więc no, jak ty byś chciał wskrzesić, jak rozerwie? No właśnie wtedy, żeby nie można było wskrzesić. Jeśli ktoś by zginął od dekapitacji, utraty kończyny, rozszarpanie, że połowy ciała znika, no to nie da się wskrzesić i tyle, no. I to by było według mnie spoko. I takie coś zostaje na ziemi, gdzieś ewentualnie jak ciało zniknie już po jakimś czasie, no to plama krwi czy cokolwiek takiego, no nie? Byłby to mega według mnie, bardziej realistyczne. I taki gore by się przydał Battlefieldowi, takie odświeżyłoby to trochę grę, bo byłoby to coś, czego nie było tak naprawdę w tej grze jeszcze. Ła. No bo przepraszam bardzo, ale to jest gra dla dorosłych. No to o czym my mówimy? Snajper. Dronem? Ale i ten snajper tego drona nie widział, przecież on wolniutko leciał.
That's white.
Tam ja lecę. O, aż mi ciarki lekko przeszły, jak te samoloty przeleciały.
Sorry, boys.
A.
Nice shot.
<laughs>
Yeah.
That was easy.
I see the flag.
Say when.
Jihad Jeep. Jihad Jeep. No.
Battlefield 6. Pre-order now.
I teraz tak, z tym się nie zgodzę. Co ja za kamerę włączyłem? Nigdy nie róbcie preorderów. Ok? Do not preorder. Nawet jak gra się świetnie zapowiada, nigdy nie preorderujcie. No chyba że macie w planach zakup gry kolekcjonerskiej, która jest ograniczona ilościowo. Jest jakaś figurka, jest jakiś dodatek i jest ograniczona po prostu ilość sztuk. A nie, że jeszcze wersję podstawową, czy też wersję digital preorder. Nie. Ogólnie bardzo fajny trailer, taka mała szpilka konkurencji, wiadomo której. Sympatyczne. Battlefield, czy wrócił do formy? No, zapowiada się dobrze. Ale można by nagrać recenzję, dlaczego się. Czyż nie? Jak tak, to... <laughs>